Cześć kochani, witam Was ciepło ponownie na kanale Basi To Pasi. Dzisiaj zapraszam Was na lookbook. Tak, dawno takiego filmiku u mnie nie było, chyba z wiadomych przyczyn. Natomiast ostatnio trochę przybyło obserwatorów u mnie na YouTubie, także jeżeli jeszcze nie wiecie, jestem mamą dwójki, tak niedawno jeszcze, stosunkowo niedawno, <laughs> kilka miesięcy temu byłam w dwupaku, dlatego też takich lookbooków dla Was po prostu nie nagrywałam. Natomiast teraz tak powoli postaram się do tego wrócić i tak na przełamanie e, przychodzę z propozycją, którą wiem, że bardzo lubicie, czyli jedna rzecz, trzy stylizacje. E, I w dzisiejszym odcinku, jak już widzicie po tytule, będę chciała odczarować dresy. Tak, dresy cały czas kojarzą nam się z taką podomką, takim no, elementem garderoby, w którym chodzimy tylko i wyłącznie po domu. Teraz wiecie, akurat idealny czas, home office, te sprawy, praca zdalna. Natomiast chciałabym Wam pokazać, że w dresie nie tylko musimy chodzić po domu i kiedy tą pracę zdalną skończycie i chcecie wyjść na dwór, na spacer, nie wiem, z przyjaciółką, z mężem, z rodziną, czy z kimś się spotkać, bo może już powoli będzie nam dane wychodzić gdzieś tam, wiecie, dalej się pospotykać, chociaż w maseczkach, bądź też już nie, nie wiadomo, może to zniosą. Na tą chwilę, kiedy ja kręcę, to jeszcze w tych maseczkach musimy chodzić, to pomyślałam, że to jest taka fajna forma dla Was właśnie, żeby troszeczkę te dresy, jak wspomniałam, odczarować. Także jeżeli Was zainteresowałam, chcecie zobaczyć taki lookbook, no to zachęcam dalej do oglądania.
It's not a game, it's a rich thing.
I ponieważ dalsza część będzie już tylko z muzyczką, wiecie, stylizacje, oczywiście wszystkie, wszystkie opisy się pojawią, jakie ubranie jest z jakiego sklepu. Być może część jeszcze będziecie mogły kupić dla siebie, jeżeli coś Wam wpadnie w oko. Natomiast potem będzie muzyka, także nie będzie już mojego zbędnego gadania. Także teraz tylko chciałabym nadmienić, że standardowo, ponieważ to są trzy stylizacje, to przy wypadku dresów podeszłam do tematu tak samo jak i w przypadku wcześniejszych odcinków. W ogóle jeżeli jeszcze ich nie oglądaliście, to tutaj gdzieś pojawi się odnośnik. Była już stylizacja na trzy sposoby małej czarnej, były stylizacje, jeśli chodzi też pam, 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 no właśnie, co to było? Tak, sweter, beżowy sweter, już sobie przypomniałam. Natomiast dzisiaj dresy i tak, jedna stylizacja typowo sportowa, no jak to dres, jedna stylizacja taka casualowa, spacer, spotkanie ze znajomymi. No i właśnie, co nam jeszcze zostaje? Czy dresy da się wystylizować na elegancko? Hmm. To wszystko w dzisiejszym odcinku, także ja już nie będę przedłużała, nie będę strzępić swojego języka. Zapraszam do oglądania. Zaczynamy!
Dobrze, kochane, to już był cały odcinek. Jeżeli ten lookbook przypadł Wam do gustu, to oczywiście zachęcam serdecznie do zostawienia kciuka w górze. To jest dla mnie informacja, że te filmy Wam się podobają i że cały odcinek też Wam się spodobał. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, po pierwsze, która z tych trzech stylizacji najbardziej przypadła Wam do gustu, a po drugie, co chciałybyście, żebym wzięła później pod lupę w kolejnym odcinku. Czy chcecie może zobaczyć, nie wiem, trzy odsłony kurtki jeansowej, czy spódnicy maxi, czy białego t-shirtu. Niech Was poniesie wyobraźnia, jeżeli tylko będę miała dany element garderoby w szafie, to oczywiście taki odcinek się pojawi. Zachęcam też do subskrybowania kanału, żeby być na bieżąco z filmikami, bo dwa tygodniowo się pojawiają w każdą środę i sobotę o godzinie dziewiątej.
No i oczywiście właśnie subskrypcji kanału też z tego względu, że kiedy pojawi się tysiąc subów, mam nadzieję, że już niedługo, to planuję dla Was specjalny odcinek, a może nawet serię odcinków. Także jeżeli Was zainteresowałam, to oczywiście kciukujcie, lajkujcie, e, subskrybujcie i co? Widzimy się za kilka dni ponownie. Buziaki. Pa, pa!